Dobra, widzę, że transmisja wystartowała, to w takim razie cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. E, to znaczy, jeszcze nikogo nie witam, bo generalnie jeszcze nikogo nie ma, ale, e, ale zaraz pewnie ktoś się pojawi. Mam nadzieję, że ktoś tam ten dzwoneczek ma ustawiony na moje, e, na moje streamowanie. Heroes pięć. E, zagramy sobie z Lochim, więc będzie całkiem fajnie. Z Lochim są quality gierki ogólnie, jeśli, jeśli chodzi o, e, o to, jak ostatnio przynajmniej było, to, to, to zawsze było fajniutko. Mm, ogólnie teraz tak, jak was się trochę zbierze, to się wypowiem troszkę o grze Stray, wypowiem się też... E, czekaj, wydzielę sobie okno czatu, o, żeby widzieć, co piszecie do mnie. To przeniosę wyżej trochę. To zminimalizuję. O, ciach. Tak. Okno czatu. Dobra, mamy to wszystko. I możemy w sumie zaczynać. Ok. Także ten. E, także jeśli chodzi o kwestię właśnie paru nowych rzeczy, które miały być, no to grę z kotem zdążyłem kupić i zwrócić. Mam nadzieję, że mi oddadzą pieniądze na Steamie, bo nie jest ten, siema Paweł, bo nie jest warta swojej ceny. No jak źle spingowałem, no nieprawda. Czekaj. E, gracz H pięć, dobrze. Gracz H pięć. A, bo awanturnika, dobra. <laughs> e, nie chcemy tej pary, wczoraj była grana, starczy. E, znaczy wczoraj, w zas- w zasadzie to chyba dzisiaj skończyła być grana, bo e, zachciało mi się orków, e, w, w, znaczy właściwie gra przydzieliła orków w krasnoludów i, i wczoraj udało mi się wygrać, za to wczoraj też udało mi się przegrać taktyką, której zwykle nie stosuję, bo zagrałem sobie mm, Sylwanem w demony pod machiny bitewne i cholera jasna, przeciwnik miał zimną śmierć, no. Zaskoczył mnie niesamowicie. Dlatego ten, dlatego wczoraj była jedna przegrana, jedna wygrana. No i też przez ten weekend dosyć mało streamowania było. To też teraz widzę, że szykuje się gra z użyciem przystani, jak dobrze pójdzie. Bo mogę albo zagrać jakieś szybkie Inferno w Akademię, co będzie takim... Czyli przystań. Czyli gramy przystań raczej. Albo dobra, nastawmy się na to, że zagramy sobie w ten sposób. O. Zostawię Lochiemu ewentualne. Jeżeli chce tą akademię, no to... Znaczy chociaż on będzie chciał Sylwan, nie? Raczej.
No i nawet dostał. Dostał co chciał. Bijemy się po raz kolejny, e, że tak powiem, ulubionymi swoimi frakcjami. E, dobra, jest Izabela, jest Dirael, także bohaterowie. <laughs> E, wiem, wiem, że chciałeś. <laughs> um, Izabela nietypowy heros, jeśli chodzi o przystań. Dirael, no cóż, no ma ten rój os, tak, który dosyć mocno wkurza, szczególnie w takie frakcje właśnie jak przystań. E, zobaczymy zaraz, co tutaj sobie wymyślę na podstawie artefaktów. E, pierścień szybkości, dobra, to wygląda dobrze na start. Obniżanie szczęścia przeciwnika, no to pierścień mam zajęte. Mamy moralki. E, weźmiemy sobie to, bo najbardziej potężnym zaklęciem chyba, jeżeli gra się już pod zniszczenie, jest właśnie... E, no cóż, no to najwyżej przyjdą ludzie do mnie, no. <laughs> Może, zobaczymy. Jest w kieszeni ten... Nie, ta ścieżka jest fajna. A tutaj e, odporność na oślepienie to też jest gigaczad, jeśli chodzi o bitwę z Sylwanem, bo dodatkowo mamy odporności na magię. Krasnoludzki Młot Kowalski. O, widmowe zastępy. Co jest ciekawe, kurde. E... No ale z Kobem miał trzydzieści parę minut, patrzyłem właśnie. Czekajcie, trzy ataku, siła czarów, wiedza. Eee, a tutaj, nie, dobra, ta ścieżka jest bardziej uniwersalna, bo mi wchodzi tak raz, dwa, trzy, cztery, właściwie wszystko poza... Muszę sobie wybrać pierścień tylko. Eee, I chyba jednak mimo wszystko obniżenie szczęścia przeciwnika jest bardziej value. Eee, nie widzicie skill wheela, dlatego powiem tak. Eee, zrobimy sobie, tylko jeszcze zaklęcia przejrzę. Eee, rozkład, cierpienie, spowolnienie. Oślepienie, szał. To to jest regeneracja prawa, wytrzymałość boska. To teraz tak. Hmm. Kurczę, kurczę. Izabelką można zagrać fajne rzeczy. Bo można mieć dużo woja, nie? Eee, ja byłbym raczej za zagraniem, tylko jeszcze się przyjrzę raz tej ścieżce. Pod prędkość to możemy w sumie zagrać pod przyspieszenie z ataku. Ja wam pokażę tego skill wheela tutaj. Na chwilę. Zobaczcie sobie, żeby on nie przeszkadzał jakoś bardzo też. Eee, Teraz zrobimy tak, to jest tylko na chwilę, bo tak jak mówię, na razie muszę wymyślić, jak inaczej go umieścić. Knight i zagramy tak, w eksperckie w to. Przyspieszenie z karą. Odporność na ogień. Nie wiem w sumie. Na pewno to bym zagrał chyba tak, z wichurą i, i z boską, dev z unikiem i z odpornościami. I brzmi dobrze. Ewentualnie łaska jeszcze i mamy gigachat komplet. Weźmy sobie, zresetujmy te talenty. Magia światła. Ciach. Lepszy kontratak. Za chwilę z tym kontratakiem pomyśli... No. Dobra, za chwilę z tym kontratakiem pomyślimy. Dowodzenie, lepsza magia światła. No i tyle, no na razie tyle. Ekspercka magia światła. Yy, na, w tym tygodniu. W tym tygodniu. Yy, zaraz, atak już muszę wziąć. Szał bitewny. Yy, tak. Mistrz odwołania na razie nie. Chociaż zaraz, dużo bardziej skuteczną byłoby zagranie tego. Nie? No. Lepszy atak. Moc prędkości. Ekspercki atak. Czekajcie, wy to wszystko widzicie, tak? Jest ok. Jest ok. To za momencik. Eee, mistrz łask, dobra, mamy to. Ligowe w tygodniu na pewno się umówię, żeby to wszystko było tak sprawnie, jak powinno być. Lecimy w lepszy kontratak, w łaskę, bo to jest niezbędne. Ekspert kontrataku. Eee, czego nie mamy? Defa, ale problem się zaczyna robić, kurde. Mm. No, powiem wam, że jest dobra, jest dobrze. Możemy sobie iść dalej, bo idziemy na środek tak czy inaczej w tym przypadku. I na razie mogę skill wheela wam zamknąć, żeby nie przeszkadzał. Tak będzie ok. Yy, idziemy sobie na tą ścieżkę z pierścieniami. Zobaczymy zaraz po zebraniu artefaktów, jak te moje super statystyki wyglądają.
Mm, wyglądają słabo. Szczególnie jak na wjazd. Ale na razie nic na to nie poradzę. Potrzebuję many i potrzebuję ataku. W ogóle co tam u was? Bo widzę, że już jest pięć osób, więc, więc może ktoś się coś ciekawego zapoda, jakiś temacik. Weźmy sobie coś takiego. A jak już was też jest trochę, no to właśnie chciałem poruszyć temat tego, tej gry Stray. Wczoraj zagrałem z nią, z dziew-, zagrałem w, nio, w nią <laughs> z dziewczyną przez, przez chwilę, no bo tam dwie godziny, żeby Steam w razie czego mi zwrócił pieniądze. Powiem wam szczerze, że gra jest mocno średnia i to tak mocno, mocno średnia. Przez co trochę się zawiodłem i muszę ją zwrócić. Więc generalnie mm, trochę nie polecam. Trochę nie polecam. Mam nadzieję, że, że w sensie powiem tak, wydam taką opinię, jak to ująć, że tak, z zalet, jak ktoś jest kociarzem, to mu ta gra do gustu bardzo przypadnie, bo są jakieś tam elementy, które faktycznie kot w codziennym życiu wykonuje. Jest tam skakanie dosyć dopracowane, powiedzmy, że ten widok kota jest całkiem ok, grafika jest w porządku, nie ma co jakoś tam bardzo na nią narzekać. Z wad mało się dzieje, mi się wydaje, że gra jest po prostu bardzo monotonna i zdecydowanie no, nie dla mnie, o tak to mogę ująć. Co jeszcze? No, mogłoby to być zrobione troszeczkę bardziej dynamicznie, bo niby są wstawki filmowe, niby jest to wszystko ładne, a z drugiej strony a z drugiej strony no to jednak nie jest to tak interesujące, jak moim zdaniem być powinno. I tyle w sumie. Także, także ten. Jak ktoś chce sobie pograć w, w kota, to